Dokładnie rok temu sobie sprawdzałam w marcu, nas, na naszym spotkaniu E S G w spółce Praktyka raportowania prezentowałam właśnie, jak będzie wyglądał nowy standard, jakie były wówczas jego założenia. Myślę sobie, że zanim przejdziemy do tego właśnie standardu, to chciałam Wam przypomnieć też pewne fakty związane z nową dyrektywą C S R D. Jak pamiętacie, w planie tej dyrektywy jest poszerzenie listy podmiotów, które będą objęte raportowaniem, a mają być to wszystkie duże przedsiębiorstwa i wszystkie spółki giełdowe poza mikroprzedsiębiorstwami. Więc to nam bardzo poszerza tą pulę podmiotów. Tak naprawdę się estymuje, że obecnie w ramach dyrektywy N F R D, która teraz obowiązuje, raportuje około jedenaście tysięcy podmiotów Unii, a w ramach C S R D to by było prawie pięćdziesiąt tysięcy podmiotów, więc zwiększa nam się w zasadzie pięciokrotnie ta liczba. Po drugie, ta dyrektywa, jej propozycja zakładała pewien harmonogram, a mianowicie, że po raz pierwszy byśmy raportowali za rok dwa dwadzieścia trzy, natomiast małe i średnie podmioty za rok dwa dwadzieścia, dwa dwadzieścia sześć. Więc taki jest, taki był plan w tej dyrektywie i propozycja pojawiła się w zeszłym roku w kwietniu. No i ta propozycja w pewien sposób była analizowana, państwa członkowskie dyskutowały na, na jej temat. Jest to dokument dyrektywy, a to oznacza, że on musi być transponowany do krajowego prawa, więc trwały dyskusje, jak to może być wdrożone. I co się wydarzyło ostatnio? Jaki jest teraz status? A mianowicie pojawiła się propozycja dyrektywy, tak zwany tekst kompromisowy, zaproponowany przez kraje członkowskie, który został przedstawiony Radzie Unii i będzie on podstawą do negocjacji dalej z Parlamentem, dalszego procedowania tego dokumentu. I ta propozycja krajów członkowskich wprowadza jedną istotną zmianę, którą chciałam Wam zwrócić uwagę, a mianowicie proponuje ona nieco inny harmonogram, czyli według tego, co jest zaproponowane w tej, w tym dokumencie, zresztą dostaniecie też link na czacie do niego, to za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, czyli byłoby opóźnienie, nie za dwa dwadzieścia trzy, tylko po raz pierwszy byśmy raportowali za dwa dwadzieścia cztery i byłyby to te same podmioty, które obecnie raportują w ramach dyrektywy N F R D, czyli nie poszerzalibyśmy jeszcze tej puli podmiotów, natomiast za rok dwa dwadzieścia pięć raportowałyby te wszystkie duże przedsiębiorstwa. Duże przedsiębiorstwo to znaczy, że tak naprawdę trzeba spełnić dwa ze trzech kryteriów, albo średnioroczne zatrudnienie powyżej dwustu pięćdziesięciu osób, przychody netto powyżej czterdziestu milionów euro i suma bilansowa powyżej dwudziestu milionów euro. Tak? Jeśli się spełnia dwa z tych trzech kryteriów, to jest się dużym przedsiębiorstwem. Natomiast za rok dwa tysiące dwudziesty szósty tutaj się to nie zmieniło, małe i średnie podmioty, czyli w tym wypadku to są spółki giełdowe. I chciałam podkreślić jedną rzecz, ponieważ y, widzę, że jest różna komunikacja gdzieś w social mediach, to to nie znaczy, że tak będzie, tak? To jest propozycja, która będzie poddawana negocjacji. To nie jest na sto procent, że takie opóźnienie będzie dotyczące tych podmiotów. Chciałam powiedzieć, że są tutaj ważne argumenty za przesunięciem, ale też ważne argumenty za tym, żeby ta dyrektywa z-, była wdrożona zgodnie z oryginalnym terminem. Jakby za tym przesunięciem przemawia fakt, że mamy trochę więcej czasu na to, żeby dopracować standard, jak też żeby się przygotować do po prostu budowania systemu gromadzenia danych, ale również też audytorzy, tak, czy biegli mają ten czas, żeby wzbogacić swoją wiedzę i przygotować się do audytowania tych raportów. Ponieważ tutaj dyrektywa przewiduje, że te raporty dane mają być audytowane. I w tej chwili nie mamy tak naprawdę służb w Polsce, nie mamy odpowiedniej liczby osób przygotowanych do tego, by, taką, by takie badanie przeprowadzić raportu niefinansowego. Więc to są takie argumenty przemawiające za tym, żeby to opóźnić. Natomiast argumenty, które przemawiają za tym, żeby utrzymać ten termin, i pewnie to będzie takie istotne w trakcie rozmowy i tej dyskusji na poziomie Parlamentu też Europejskiego, jest to, że dyrektywa C S R D, ona nie jest oderwana w stosunku od innych regulacji. Jak N F R D, czyli to, co teraz obowiązuje, się pojawiło, to był dwa tysiące czternasty rok, to było w zasadzie, bym powiedziała, taka samoistna regulacja, która nie była bardzo powiązana z innymi. Natomiast ta dyrektywa jest ściśle powiązana z innymi regulacjami dotyczącymi zrównoważonego finansowania, czyli przede wszystkim taksonomią. Jest też związana z obowiązkami, które na przykład sektor bankowy ma w ramach raportowania tak zwanego filaru trzeciego. I banki, instytucje finansowe potrzebują, by móc spełnić regulacje, jakie na nie są nałożone, potrzebują informacji od spółek. Dlatego też na przykład stanowisko inwestorów, tak jak się popatrzy na stanowisko Eurosifu, jest za tym, żeby utrzymać te terminy. W związku z tym chciałam bardzo podkreślić, że to nie jest jeszcze pewne i generalnie na przykład stanowisko inwestorów jest za tym, żeby utrzymać, by raportowanie weszło od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, żeby w tym roku już pojawiły się pierwsze raporty. Więc zobaczymy, jaka ta sytuacja będzie się rozwijała. Ministerstwo Finansów będzie tutaj też komunikowało, ale my również będziemy wam, Was informować, co się dzieje. Natomiast chciałam sprostować, że to nie jest już przesądzone, cały czas jeszcze trwa tutaj dyskusja na ten temat.
E, idąc dalej, chciałabym przejść już do drugiego punktu, czyli do, do standardu. I teraz to, co tutaj widzicie, e, to jest taki harmonogram, który w zeszłym roku przedstawiło ciało, które zajmuje się tym standardem. Po prawej stronie macie dwa takie terminy E F R A C. Jest to ciało zajmujące się raportowaniem, ciało doradcze finansowym, natomiast dostało mandat, żeby rozwinąć standard raportowania zrównoważonego rozwoju i bardzo się przez ten rok organizacja zmieniła. Na początku tam było kilka ekspertów, którzy mieli zbadać po prostu, czy w ogóle jest sens budowania tego standardu. Jak się okazało, że tak, to to E F R A C zaczął zapraszać ekspertów, patrząc na ich profil pod kątem ekspertyzy, pod kątem też doświadczeń w ramach standaryzacji. Zresztą cały czas ta organizacja zatrudnia i buduje, buduje swoje kompetencje. Drugi skrót, który warto zapamiętać, to jest P T F E S R S, będziecie go pewnie widzieli coraz częściej, czyli Project Task Force on European Sustainability Reporting Standards. Te standardy będą miały skrót E S R S, tak? I teraz to, co zaprezentowano w zeszłym roku, co E F R A C pokazał w swoim raporcie, tu macie właśnie tutaj, widzimy, że w połowie tego roku powinniśmy otrzymać jakąś serię standardów, już coś powinniśmy zobaczyć. W przyszłym roku już pozostałą taką część główną. No i istotne jest to, że będzie też dobrowolny standard raportowania dla małych i średnich przedsiębiorstw. I mówiąc szczerze, prawdopodobnie ten, ta dynamika zostanie utrzymana, że będziemy mieć już w tym roku pierwszą serię standardów do konsultacji poddaną. Zobaczymy, czy uda się wprowadzać poprawki tak, żeby ona była zamknięta do końca, do końca tego roku. Plan jest tutaj taki, by całość standardu była zakończona do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i żebyśmy zmierzali do takiej jednolitej europejskiej platformy raportowania. I tu chciałam zrobić taki mały przypis i powiedzieć Wam jeszcze o jednej inicjatywie, na którą warto zwrócić uwagę, a wiąże się z tym, a mianowicie europejskiego tak zwanego European um, Single Access Point. To jest inicjatywa, która buduje takie jedno, jedno miejsce, jeden punkt, taką platformę dostępu do informacji o spółkach, do ich sprawozdawczości rocznej w Unii Europejskiej, co pozwa-, pozwoli przede wszystkim instytucjom finansowym na łatwy dostęp do danych. Zresztą ten no, nowa dyrektywa też nakłada taki obowiązek digitalizacji mm, raportów i sprawozdań, żeby bardzo szybko móc pozyskiwać informacje. No i tutaj jest jedna dobra wiadomość, że ten plan tego European Single Access Point, on ma być gotowy do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc jakby tutaj te terminy różnych innych działań, żeby wspomóc to raportowanie, są na razie prowadzone zgodnie z, zgodnie z czasem.
Idąc dalej, jak ma wyglądać ten standard? Ja w zeszłym roku prezentowałam jego strukturę i ona w tym momencie zostaje utrzymana. Pokażę Wam za chwilkę taką tabelę i schemat, z czego ten standard będzie się składał. Po pierwsze, będzie miał takie trzy wymiary raportowania, czyli będą, będzie zestaw wskaźników i zasad, które dotyczą wszystkich, tak, raportujących. Potem będą też wyróżnione wskaźniki dotyczące sektorów, czego też bardzo potrzebujemy i w konsultacjach też to wyszło. No i będzie jeszcze trzeci wymiar jednostkowego raportowania, także jednostka mogła również specyficzne dla niej informacje zawrzeć w raporcie. Z drugiej strony będą takie trzy obszary raportowania E S G, czyli środowiskowy, społeczny i ładu korporacyjnego, a dane, które będziemy raportować, z jednej strony będą dotyczyły, miały tą perspektywę strategiczną, drugi poziom będzie to poziom pewnej implementacji, no i trzeci poziom po prostu wyników, tak, jakie mamy, jakie mamy wyniki, więc będzie on szerszy niż to, co teraz, niż to, co teraz raportujemy. Dodatkowo cały standard ma też się opierać o um, pewne zasady i um, z jednej strony ma on pokazywać przeszłość, tak jak dotąd, ale z drugiej strony ma mieć też perspektywę taką forward looking na przyszłość, więc to też jest nowa perspektywa, będziemy pewnie raportowali nasze plany. Poza tym standard ma też zawierać zasady raportowania dotyczące jakby jakości i większość z nich, które wtedy były zapowiadane w zeszłym roku, będzie utrzymana, czyli na pewno podwójna istotność, taki connectivity, quality, ale też i value chain, tak, czyli ta perspektywa oczywiście zgodnie z zasadą proporcjonalności też łańcucha wartości, więc to, to się, po, to się pojawi. I chciałam Wam teraz pokazać, jak wygląda dzisiaj ta sytuacja i czego, co już, co już zostało jakby opublikowane, co mamy do dyspozycji, jak to będzie wyglądało. Otóż chciałam Wam powiedzieć, że pokazała się tak jakby seria draftów, tak zwanych working papers, bo też sposób, w jaki pracuje E F R A G, bazuje na zasadzie przejrzystości, więc możemy, jeśli ktoś chce obserwować, obserwować pracę tej jednostki, więc ono już wypuściło, wypuściło kilka takich, bym powiedziała, roboczych, roboczych dokumentów. Na koniec, pod koniec zeszłego roku pojawił się pierwszy taki prototyp związany z raportowaniem kwestii klimatycznych. Potem w styczniu, na początku, na początku tego roku pojawił się pierwszy raport, pierwsza taka wersja standardów dalej jakby dotycząca kwestii, kwestii klimatu, się nazywa tak Batch One. Potem w lutym tego roku pojawiła się kolejny, kolejny taki working paper, który zawiera taki batch two, który zawiera pozostałe tematy środowiskowe dotyczące wody, dotyczące zanieczyszczeń i gospodarki cyrkularnej. I jak widzicie też te tematy, ten podział tych tematów środowiskowych, on jest taki, jak jest w taksonomii. Właśnie widać tutaj bardzo to, bardzo to powiązanie i też widać, że ten, ten standard łączy, bym powiedziała, to, co jest dzisiaj, jeśli chodzi o taksonomię, ale jeśli też chodzi o międzynarodowe wytyczne T C F D, czyli tego międzynarodowego ciała, tak, które stworzył wytyczne dotyczące raportowania kwestii finansowych powiązanych z klimatem. Wszystkie te elementy są, są ze sobą połączone, także wdrażając ten standard w przyszłości będziemy mieć pewnie, będziemy mieć pokryte też również T C F D, bo on planuje zainkorporowanie tego w całości i też planuje obowiązek raportowania scope'u trzy, jeśli chodzi o, o emisję. To jest też dlatego potrzebne, ponieważ na przykład banki również będą musiały raportować swój scope trzy zgodnie z po prostu z tak zwanym filarem, filarem trzecim raportowania. Co jeszcze się pojawiło w lutym, też tego samego roku na początku pojawiło się jeszcze tak zwana klasyfikacja sektorowa. Pokażę Wam, jakie sektory wyróżniać będą, wyróżniać będzie ten standard europejski. No i najnowsza rzecz, która pojawiła się w marcu, dokładnie na początku, to już jest seria standardów też społecznych, więc możemy sobie zobaczyć, jak one wyglądają i ostatni też środowiskowy dotyczący bioróżnorodności ekosystemów. One wszystkie mają skróty E S R S, czyli European Sustainability Reporting Standards i jak widzimy, S to są społeczne, E środowiskowe, P na przykład związane z Principles, czyli tymi pierwszymi takimi, bym powiedziała, tą taką grupą standardów związanych z zasadami. Czyli jedna rzecz, którą warto, możecie sobie zajrzeć do tych, do tych dokumentów. Na ten moment powiem może do czego warto, do czego warto na ten moment zajrzeć. I patrząc na to, co się pokazywało, to widać, że ta struktura tego standardu będzie bardzo zbliżona do tego, co jest w, w G R I. Trudno, mówiąc szczerze, coś innego też wymyśleć, ale też wydaje mi się, że czerpie z G R I, ale też z innych, innych standardów raportowania. Więc tak naprawdę, co warto podkreślić, to ja mówię, jednolity europejski standard, ale tak naprawdę mamy standardy, czyli modularny system, podobnie jak w przypadku G R I, czyli mamy taki, bym powiedziała, standard dotyczący zasad, fundamentów stosowania, ale też i profilu opisu, też opisu jednostki. I na ten moment ta propozycja, układ jakby tych modułów, za chwilę Wam pokażę, jak będzie wyglądał. Dalej mamy tematyczne obszary, czyli te wskaźniki takie tematyczne podzielone na ten obszar E S G, czyli środowiskowe, społeczne i ładu korporacyjnego. Potem mamy mieć wskaźniki sektorowe, też ten obszar sektorowy zagospodarowany.
No i na końcu ma być jeszcze standard dla małych i średnich przedsiębiorstw. Więc tak się nam zaczyna układać system modularny tego europejskiego standardu. I jak wygląda jego propozycja, jakby ile możemy mieć w każdej z tych części różnych modułów. A jeszcze uwaga do tych sektorów, to chciałam jeszcze, jeszcze Wam powiedzieć. W sumie wyróżnia on czternaście sektorów i z tego czterdzieści podsektorów. Te sektory są następujące, część z nich jest właśnie już też opisana w taksonomii, czyli mamy na przykład rolnictwo, budownictwo i też nieruchomości, sektor finansowy, energetyczny, tak, przemysłowy, retail, wydobycie, także widać, że to są takie naprawdę duże kategorie sektorowe i akurat wydaje mi się, że właśnie wskaźniki sektorowe są bardzo potrzebne, bo istotne jest porównywanie pomiędzy, pomiędzy spółkami, jakie może nam dać to raportowanie, a są zazwyczaj wyzwania specyficzne dla sektorów, więc dla analizy spółek i też dla podejmowania decyzji dobrze jest mieć tą perspektywę, tą perspektywę sektorową. Więc jak to będzie wyglądało, idąc już bardziej do konkretu, na ten moment jaka jest wstępna propozycja, czyli jeśli chodzi o te moduły, bym powiedziała, dotyczące zasad czy opisu jednostki, to mamy takie standardy E S R S, czyli European Sustainability Reporting Standard P jeden, dotyczące tego, jak ma być prezentowany ten raport, jakie tam są zasady prezentacji i korzystania z tego standardu, ale są też takie dane koncepcyjne, jak podwójna istotność, jakość informacji, jaka ma być zaprezentowana, granice raportowania, horyzont, też łączność informacji. I jeśli coś miałabym sugerować Wam, żeby się z czymś zapoznać, to jak w każdym standardzie, <laughs> zajmuję się tymi standardami po prostu od dwa tysiące siódmego roku i pracowałam przy tworzeniu też międzynarodowych standardów, przy ich tłumaczeniu, to zawsze najważniejsze są te zasady, te conceptual guidelines. One są istotne, bo one wpływają później na stosowanie standardu, więc jest utrzymana ta zasada double materiality, o której była już mowa wcześniej w, w, przy N F R D. Podkreślone to było w różnych komunikatach też dwóch Komisji Europejskich wyjaśniających raportowanie niefinansowe, to double materiality. I tutaj też posługuje się ten europejski standard takim pojęciem impact materiality. Jeśli raportujecie według G R I, to wiecie, że w tej nowej wersji jest tam pojęcie impaktu, impact. Ono jest istotne, bo ono nam określa właśnie to materiality, a tutaj to zostało nazwane impact materiality, więc można się też jakby z czymś się mielibyście zapoznać, to tak naprawdę bym sugerowała tutaj, żeby zrozumieć, jak ten standard może działać. Natomiast jeśli chodzi o te pozostałe części, te pozostałe wskaźni-, wskaźniki, które są zaproponowane w Working Papers, wydaje mi się, że można je przejrzeć, bo one mogą się jeszcze pozmieniać. Na razie to są Working Papers, to musi być jeszcze zatwierdzone, wypuszczone jeszcze do konsultacji, może się też nieco zmienić, więc to jeszcze też nie jest taka wersja, która będzie faktycznie nas obowiązywała. Natomiast jak widzicie w tej części dotyczącej jednostki, czyli ja tutaj tak to nazwałam, mamy General Provisions, Business Model, ład korporacyjny w organizacji, też ryzyka, szanse oraz też definicje. Natomiast jeśli chodzi o tą część kolejną, czyli raportowanie E S G, te trzy, te trzy kolejne, trzy kolejne wymiary, to tutaj mamy szereg, możecie zobaczyć, jak są podzielone te, nazwijmy te moduły, czyli mamy na, na ten moment propozycję jako working papers, właśnie climate change, pollution, water, biodiversity and circular economy. Potem mamy elementy społeczne i tu mamy dotyczące miejsca pracy, jak widać jest dużo tych tematów i też pracowników w łańcuchu, w łańcuchu wartości. Też chcę zwrócić uwagę, że widać, że ten standard też rozdziela, podobnie jak i G R I, pracownika, tam jest takie pojęcie employee and worker, czyli mamy employee kogoś, kto w danym kraju członkowskim jest zatrudniony zgodnie z prawem pracy, i takiego workera, czyli osobę, która świadczy też pracę, świadczy usługi na rzecz naszej organizacji, ale ma inną formułę kontraktu, więc widać, że to też tu jest rozdzielone. Mamy tematy związane jeszcze z konsumentami i na ten moment też z ładem korporacyjnym. Więc w ten sposób, w ten sposób to wygląda. Jeśli jakiś temat jest dla Was taki trudniejszy, widzicie, że jest wyzwaniem już teraz na etapie raportowania, no to zachęcam Was do tego też, żeby tam zajrzeć.